Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się przed liceum imienia Adama Asnyka w Bielsku Białej. Przepytam tegorocznych maturzystów, jak poszło im z części humanistycznej. Zapraszam. Uwaga, zaczynamy polowanie na maturzystów. Cześć, jak matura?
Nawet fajnie poszła, aczkolwiek treść dłuższa, masakra.
Średnio.
Wyśmienicie.
Jak poszła, zobaczymy w czerwcu.
No, nie spodziewałam się takiego tematu, był potop i wesele, ale myślę, że całkiem dobrze.
Może nie bardzo słabo, ale dość trudne nam dowalili jako ostatniemu rocznikowi.
Jak poszła matura?
Okropnie, potop jest super.
A jakieś odstresowanie się przed maturami, czy ostre zakuwanie?
Nic chyba.
Wczoraj nic nie robiłem do matury.
No raczej na nauce.
No to dobrze. Stres był duży?
Stres był, jak to zawsze. Nie wyobrażam sobie, że jakby ktoś mógłby go nie mieć, no ale...
Jutro będzie gorszy.
No, jakieś tam było, ale jak przyjdzie ten dzień matury, no to zawsze jest jednak mały stres.
Jednak już lepiej, jak się wyszło.
Cześć, jak poszła matura?
Nie pytajcie.
Jak poszła matura?
Bez komentarza.
Niestety poziom stresu był za duży i nie było chęci odpowiadania na pytania. A szczęśliwy krawat ze studniówki?
No to akurat nie jest ze studniówki, ze studniówki zgubiłem, wiesz?
Czyli nie jesteś przesądny?
Nie jestem w żaden sposób. Dzisiaj idę obcinać włosy, a ponoć to też jest zabobon.
Nie, na studniówce miałem muszkę.
O, niedobrze. Szczęścia nie będzie.
A jakoś tak w przesądy takie nie wierzę.
A podwiązka? Na szczęście?
A to na studniówce. <laughs> Dzisiaj już nie, w dżinsach trochę kiepsko by było.
Nie, ale czerwone majtuchy
Myślałam o tym, zapomniałam.
Cię dało się ściągać?
Nie, nie dało się. Wszyscy w komisji bacznie obserwowali i nie mogłem nic zrobić.
Nic. A panika była?
Okropna, ogromna i było, całe się aż trzęsę.
Tak?
Nie umiem
Nie było odstresowania podczas weekendu?
Było małe, ale niestety nie aż takie, jak powinno być.
A majóweczka?
A mniej więcej już trochę tak się odprężałyśmy, <laughs> ale nauka też była.
Okej, dzięki wielkie. Na razie, cześć.
Matura to bzdura, także wiesz.
No ja myślę, że dopiero prawdziwa matura jutro się zacznie.
Tak, oby. <laughs> Podsumowując, stres był, tematy nie przypadły wszystkim do gustu, ale mimo wszystko trzymamy za Was kciuki i życzymy sukcesów.